Siemano, z tej strony Shezzer. Dzisiaj będziemy testować wyrzutnię Sativa od Zombuma, dwadzieścia milimetrów, dziewięć strzałów, kod produktu Z B C czterysta dziewięć. Ale zanim zaczniemy, podwyższę Was sobie, żebyście mnie jak najlepiej słyszeli. No i oczywiście wykorzystam statyw, który w końcu mam, tak? Także będziemy sobie patrzeć tutaj na Sativa, a ja będę do Was mówić. Ponieważ zbliża się Black Friday, będzie mała akcja ze sklepem piroman kropka p l, od którego również dostałem tą kosteczkę do przetestowania. W owym evencie, konkursie, no jak to chcecie, to nazywajcie, wszystkie zamówienia złożone w piątek, po prostu tam po, po północy, czyli powiedzmy w czwartek dwudziesta trzecia pięćdziesiąt dziewięć, pyk, mamy piątek. Wszystkie zamówienia złożone w piątek z komentarzem, czy tam w uwagach po prostu Shezzer Piroman, dostaną ode mnie gratisa, gdyż wybieram się w sobotę i będziemy razem pakować paczuszki, paczuszki tam w sklepie piroman kropka p l. Także jeśli jeszcze nic nie zamówiłeś, albo po prostu czekasz na najlepsze okazje, no to oczywiście zachęcam tutaj do złożenia swojego zamówienia w sklepie piroman kropka p l, wpisaniu w uwagach Shezzer Piroman, w uwagach oczywiście do zamówienia, i wtedy jak ja to zobaczę, oczywiście na dziewięćdziesiąt dziewięć procent będę się starać oczywiście dodawać to do wszystkich, ale no wiecie, błędy się też zdarzają, ale wtedy to nic. Tutaj mówimy Shezzer Piroman w uwagach. Kwota zamówienia, no tam nie ma znaczenia, no wiecie, zamówicie coś za stówkę, zamówicie coś za pięć stówek, no gratis tak czy siak będzie, tylko wpiszcie w komentarz, czy tam w uwagę do zamówienia Shezzer Piroman. Także bez zbędnego pitolenia. Zamówienia tylko i wyłącznie z piątku się liczą, czyli od dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć czwartku, dopiero możecie zamawiać powiedzmy, tak, czyli tam o północy, przez calutki piątek, aż do zakończenia się piątku. Wszystkie te zamówienia będą brane pod uwagę. Także ja tutaj filmik Wam wrzucę w czwartek, a my już wtedy nie pierdzielimy dalej i testujemy wyrzutnię Sativa, tak? Dobrze, to idę sobie ją ustawić i ją odpalimy ogółem. Lecę. pięćdziesiąt osiem i pół grama neku. Tak wygląda. Chyba to jest nowość, tak, to jest dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Także jest to nowość, lont podstawowy tylko i wyłącznie. Idziemy odpalać, bez gadania już. Odpali?
O, jakaś cichsza. Trochę taka kątówka się zrobiła, chyba przez ten śnieg. Ale nieważne. Fajna wyrzutnia. Idziemy zobaczyć. Tutaj biegłem, żeby zdążyć wam nagrać jak najlepsze efekty. Ogólnie mam wrażenie, że to jest Bloom. A, wiemy dlaczego strzelała na wszystkie strony, bo w śniegu się ruszała. No ale no, Sativa, według mnie to jest Bloom. Taki trochę podobny Bloom przynajmniej. Dosyć duże efekty na dwadzieścia milimetrów, szczególnie jak się blisko stoi. Także ja zdecydowanie polecam. Cena to tam jest, kurde, no coś jak Bloom, nawet chyba tańsza będzie, ale muszę zobaczyć. Na pewno wam wszystko wrzucę. Fu! Oj, trafiłem do środka, przepraszam za takie niestosowne zachowanie. No ale nic. Dzięki za oglądanie. Kosteczka najprawdopodobniej pojawi się na sklepie piroman kropka p l, a jak nie, to przynajmniej wiecie, jak strzela. Ja ją dostałem oczywiście też ze sklepu piroman kropka p l, na który serdecznie zapraszam oraz przypominam o zamówieniach składanych w piątek z uwagą w zamówieniu Shezzer Piroman. No złóż wariacie, otrzymasz gratisa. Dzięki za oglądanie. Siemano.